Do budy, Tubson, do budy. A keś, do nogi. Do nogi, Tubson. Buda, buda!
O kurwa, widać grę. Ty, Dawid, widać grę, widać grę.
No nareszcie, chłopie, ile mogłem czekać.
Pa jakiego skina mam, Dawid, zobacz na live'a. Na live'a zobacz.
No to nie jest skin, to jest zhakowany skin. Znaczy, ty użyłeś jakichś cheatów do tego, żeby to zdobyć.
Nie no, kupiłem za parę stówek.
Serio, a dałbyś mi go?
Że rzucić w grze? To mogę, mogę.
Nie, nie, dasz mi go do Steama.
No Dawid, ale to dużo kosztowało.
To daj mi jakiegoś innego skina.
Dobra. Ty ataki, kurwa, zobacz.
Nie, to jest głupi, daj mi jakiegoś kałacha.
Dobra, Dawid, to... Po gierce, po gierce.
Zbanuj, zbanuj, zbanuj tego, on ma na niebiesko. Zbanuj go, bo pisał JP, JP Dawid, JP Dawid.
Ej, Dawid, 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 ale pamiętaj, jak coś będzie niemiłego na czacie, to wiesz. To nie czytaj, nie?
Ja nie mam, ja tu nie mam moda, właśnie daj mi moda, to będę banował, bo to obudzi patrz, piszesz na żółto. Na niebiesko napisał JP Dawid, JP Dawid, ten też pisze JP Dawid.
No, no, widzę, widzę. Nie, widzowie.
Ten na, co ma prezent taki i ma nazwę na T O.
Widzowie, nie piszcie, bo no my nie zagramy w tego CS-a i zaraz Dawid pójdzie i tyle będzie z kontentu. Nie piszcie, nie piszcie.
Pobanuj tych no patrz, ten na żółto, K, K, Kasia, K jak Kasia, A, L, T, U jak Ulani, S, podłoga, literka obok W po prawej stronie, L, dobra, i jeszcze powiem ci,
No, no widzę, widzę, widzę. No same serduszka są, same serduszka, no.
i na żółto, bez nazwy, na żółto, T,
No już, zobacz, zobacz, nie ma ani jednego, nie ma ani jednego.
jest, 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 T jak tata, O, P, 1, W, I, ta literka obok W po prawej stronie, S, N jak Natalia, I, A, K jak Kasia, P, O.
Ale on już dostał, zobacz, same serduszka są.
Dobra, to możemy grać.
Dobra, dobra, gramy, dobra.
To żona i mąż kłócić będą się wciąż. Shut up!
Tu widzę.
Ej, co? Już jestem. Co mnie wyzywasz na twoim live'ie? Słyszałem wszystko na live'ie.
A co powiedziałem? Przecież ja cię w ogóle nie wyzwałem.
Słyszałem właśnie, co powiedziałeś.
No to co powiedziałem? Powtórz.
Gdzie ten pedofil poszedł?
Przecież nic takiego. To zrób shota, Dawid. Masz konto na Twitchu, możesz shota zrobić.
No, nie mogę tego cofnąć.
No właśnie, bo nic takiego nie było. Dawid.
Dam to w niepamięć.
No dobra, dobra. <laughs> Dawid, nie w chuja robisz.
Wiem, <laughs> ja zawsze cię chuja robiłem. <laughs>
Ale... O.
Taki żartownik ziemia, żartownik.
<laughs> Dobra.
No teraz będą widzieli, jak przegrywa ze mną.
Będą widzieli, jak dostajesz łomot.
Teraz będą widzieli. Ty dostajesz chyba łomb, ja pójdę na A i na B. Ty nie będziesz, ja pójdę.
No mówię,
Jestem na twoim bombsite i jak się pojawisz, to cię rozpierdolę. Już czekam na twoim bombsite i cię rozjebę.
No ty chyba zemścić się chcesz z jakiegoś powodu.
Zemści się sobie, a będzie jak w niebie.
A pomacał się paluszkami po głowie?
Jak chcesz, to mogę ci wycałować główkę 30 razy. Co ty na to?
No dobra, no to się tak ugadamy, no.
Zapłacisz mi 5 dych i wycałuję ci główkę.
A to nie, to tylko za darmo.
<laughs> Ty kurwa pieniądze. <laughs> Żartuję, żartuję. Odpaliłem haksy, stare, widzę przez ścianę. O kurwa, teraz cię rozjebę. Wiem, gdzie się ruszysz, wiem, gdzie będziesz. <laughs> Nie żartuję, nie odpaliłem haksu, bo robię sobie jaja.
Haha. Ty, Dawid, wiesz, co się stało? Grę mi wywaliło.
Kurwa, no nie pierdol.
No, autentycznie mnie wywaliło. Odpalam jeszcze raz.
Kurwa mać.
No, ten komputer to mnie... Ja tak, Dawid, ciągle mam. Ciągle taki komputer mam.
Nie lepiej nowy komputer złóż.
No, zostanie mi tylko karta i dysk do wymiany, jak przyjdą te nowe rzeczy.
Mam kolegę, mam znajomego z Łodzi, to jest informatykiem, może ci załatwić kartę zajebistą
Kurwisyn. A
za 250 zł, dobrą kartę, taką jak ja mam.
ja z Płocka znam takiego kolegę, też informatyka. On mi złoży właśnie, się już ugadałem z nim. Gdzie ty jesteś, w terrorystach czy ty? Dobra, terrorysta jest.
W
O, Dawid, działa, działa, kurwa, widać, widać grę.
Idę na bombsite B, jestem na bombsite B. Tam, gdzie wcześniej podkładałem bombki, a ty nie skumasz mnie. Dlaczego ludzie ci nie wysyłają donate'ów? Dlaczego ci ludzie nie wysyłają donate'ów i tak tobie?
U mnie? U mnie?
Dlatego, że ty nie masz ekranu. U mnie wszyscy widzą na live ekran, a u ciebie nie. I ty grasz i oni nie widzą ekranu. I dlatego masz bardzo mało ludzi na live, bo nikt nie widzi ekranu.
To chyba przez to może być. To chyba przez to, no.
Dlatego masz mało ludzi, musisz mieć cały czas włączony ekran, bo jeśli nie masz włączonego ekranu, udostępniania gry, to ludzie nie wchodzą na tego live'a, bo ją pierdolę, nawet ekranu nie ma włączonego i nie chcą oglądać twojego live'a nawet. Dlatego ci tak bardzo mało ludzi ogląda. Musisz powiedzieć, napisać w komentarzu na Facebooku i wszędzie, już mam włączony ekran zrobionego OBS-a przez Jaspera i możecie dołączać. O ty kurwo. Gdzie ty polazłeś? O ty hamulcu.
Ale żeś mnie dopadł.
Ale dopadłem cię. Pamiętajcie widzowie, jeśli wygram, wysyłacie donata 14 zł. A jak przegram, wysyłacie donata 10 zł. Tubsonowi.
Dobry pomysł, Dawid.
Jeśli wygra, to zostawcie mu też polubienie na Twitchu i napiszcie super gracz w CSGO Tubson. Możecie też napisać mu na koncie Steam super gracz w CSGO. Zaraz wam podeślę linka na...
Albo na czacie na live'ie, na czacie na live'ie też można.
Zaraz wam podeślę sobie linka, zaraz wam podeślę linka do... Podeślę wam linka do jego Steama i napiszcie mu w komentarzach poniżej na Steamie super gracz w CSGO. Napiszcie mu na Steamie. Na Steamie mu napiszcie widzowie, na Steamie. Na samym dole, w komentarzu.
Ty kurwa, rozbroiłeś to.
O, <laughs> ale przynajmniej dopadłeś.
A, jeszcze cię dopadłem. Po co tego smoka rzucałem? Niepotrzebnie, dobra.
No, no, no.
Niepotrzebnie tego smoka rzucałem, kurwa. Dobra, to już nie będę rzucał smoka. Pierdolę to. Patrz, gdzie idę na B, kurwa. Ja jestem... Dołem idę, idę sobie dołem. Ale kurwa, jestem podjarany teraz.
Dałem? Ty co jesteś?
Podjarany.
Żeby ci tam wiesz.
Wiem, już nie rób fantazji, bo ty masz za dużo fantazji erotycznych.
Ja mam.
Ty sobie za dużo wyobrażasz, a za mało myślisz.
O, dobra, dobra, Dawid. O kurde.
<laughs>
A, żeś mnie dopadł.
Ale cię kurwa załatwiłem. Ja pierdolę 2 do 1 dla mnie. <laughs> O kurwa, ja... No to widzowie
Ty no, muszę wygrać, bo trzeba większego donate'a mieć.
No racja, teraz podwyższamy stawkę, widzowie. Wygra Tubson, wysyłacie 16, 20, 19, nie, 16 zł donata.
No.
Wygra Jasper, wysyłacie donata 14 zł.
Tak nie za dużo, nie za mało, nie?
Nie za dużo, nie za mało, żeby w kupie się trzymało. A gdy Tubsona przyjdzie kres, każdy powie, srał go pies.
O, dopadłem cię.
Kurwa! Bo ten ogień jebany mnie rozjebał.
No, no. Udało mi się, 2-2, równa walka.
Równa walka. <laughs> O kurwa. Patrz teraz, co Jasper robi.
Ty, jest
Patrz, co teraz Jasper robi. Patrz, patrz, patrz. Patrz na to.
Dawid.
Patrz na to.
No, no.
Jasper teraz ma super taktykę, jak cię załatwić. Tylko musi pierwsze wykombinować, jak tu pójść.
Dobra, dobra.
Chuja robię cię teraz. Ty nie wiesz, gdzie pójdę.
O kurczę. O, udało mi się, Dawid. Myślałem, że umarłem.
Kurwa, mogę ci nie mówić, dobra, chuj.
No, teraz kasztaniłeś, Dawid, z tym.
Skastaniłem trochę, dobra, teraz już nie będę...
Ej, ej, Dawid, Dawid, mój stary widz, co dzisiaj powrócił na live'a, zapytał się, co sądzisz o Mamonie?
No. Mammon?
No.
A co to jest za typ w ogóle, bo nie znam tego typa.
Jakiś taki streamer chyba na Twitchu.
On coś robi jakieś live o mnie? Coś mówi o mnie?
No coś tam pierdzielił kiedyś.
Pierdolił coś o mnie? Serio?
No, coś tam gadał.
Jebał go pies, chuj mu w dupę. Jak to mówi jego matka, jak to mu nie jego matka, tylko mówił, jak to mówiła tego,
O, ale się dopadł ładnie.
Ale cię dopadłem. Sobie biorę twoją broń. Ta la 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 la.
A co ta, że co ta mamona matka, że co?
Jak to mówi ekip, jak to ekip mówią. Pies to walił, a kot patrzył i walił konia. Ten z policji, ten, jaką miał, co pobili go z Payson i walił i ten. Buda, Buda. Tubson, do budy.
O, ale ładnie żeś powiedział.
A kyś Tubson, do budy. A kyś, do budy. Do budy Tubson, do budy. A kyś, do nogi. Do nogi Tubson. Buda, Buda. Leżeć.
O, ale żeś mnie dopadł.
Ale cię pięknie zabiłem z twojej pięknej broni. Stary, nie miałeś szans ze mną.
A to moja broń? A no, moja, moja.
Twoja!
No, moja.
Twoja. Tak, teraz będę cały czas wygrywał z twoją bronią. <laughs> Będę wygrywał z twoją bronią.
O kurde. Muszę się zemścić.
Zemścić się musisz. A ja ci muszę wycałować główkę 50 razy. Co ty na to?
Tak mało?
No dobra, 150, jeśli będzie.
O, udało się, Dawid, wygrałem.
4-4 dopiero, nie ekscytuj się tak.
No.
<laughs>
A się cieszę, chyba lubisz tą gierkę, tego CSGO, co?
Uwielbiam, kurwa, uwielbiam. Teraz Jasper kupuje smoka i robi ci kurwa pikołka. Patrz teraz co pierdolę, patrz teraz co pierdolę, patrz, rzucam na dół, idę na dół, rzucam ci raz, flesza.
No, no. Ty Dawid, do ilu tu się gra?
Aha, ktoś mnie oślepił, dobra. Chuj, oślepił mnie.
Ktoś cię oślepił?
Nice flash, fucking idiot.
No sam sobie rzuciłem smoka, flesza.
A, dobra.
Kurwa, no
Ale cię wyciąłem!
dobry jesteś, dobry. Patrz teraz, co się z tobą dzieje, kolego, mój drogi.
No, no.
A ja teraz rzucę smoka i chyba robisz pikołka. Robisz przysiad na butlę od Wanisza, jak Rafonix.
Serio?
Będziesz robił przysiad na butlę od Wanisza.
Ale żeś nieładnie trafił.
No. I jeszcze granacik, no bogato. I wyjebałem ci broń. <laughs> I flesza też, kurwa, i flesza też.
O kurde.
To się kusi na ostry pierdol, jednym słowem. Jasper podkłada bombkę na A i czeka na ciebie.
O, Dawid, nową brońkę kupiłeś.
Autokampę i cały czas będę ci gnoić te autokampy.
No, Dobra, dobra.
Więc szykuj się na najgorsze.
Widzowie piszą, że mnie rozpierniczasz.
No, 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 widzowie. On kiepsko gra w CS-a, więc <laughs> będzie go łatwo rozpierdolić. Nawet nie muszę bombki, nawet nie muszę bombki podkładać, nawet bombki nie muszę podkładać, kurwa.
No, no.
Nawet nie muszę bombki podkładać, bo wiem, gdzie będzie. Podkładam bombkę. Ti, di, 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 di.
O kurczę.
Kurwa. O kurczę, z noża. Teraz mi wygiął. Może moją autokampę wziąć.
Nie, nie, wolę z pistolecika.
Taki z ciebie kurwa dobrodziej?
No.
Taki z ciebie dobrodziej?
O. O, ale żeś mnie ładnie trafił.
No nieźle. Patrzcie widzowie, że wygrywam. Jeszcze jeden punkt i koniec tematu. I za gitara siemę robimy. Jak to mówi się, Dawid Jasper idzie na B, robi fikołka i na A rzuca smołka. Gitara siema! Gitara siema!
<laughs> Fajnie.
Kurwa, 7 do 7. Masz farta, masz jebanego farta.
A.
To się nazywa głupi fart.
No, no, głupi wart.
Dobra, kończę już zabawę, kolego drogi, mój kochany.
Kochany ta?
Tak, kochany kolego, robię dzisiaj ci dramę na polskim YouTube.
Ej, no mi będziesz ramy robił.
Nie, żartuję, dramy ci nie będę robił. Jakbym ci zrobił dramę, to by nikt ci na twojego live'a nie weszedł.
No, no. Ty Dawid, za tobą.
Kurwa mać.
<laughs> Ha, ale się udało.
A mnie zajebałeś, dobra. Wysyłacie mu donate 14 zł, widzowie.
No.
Wygrał.
Wygrałem.
Wysyłacie mu donate 14 zł, bo wygrał. Było mówione, jak ja wygram, wysyłacie mu donate, wysyłacie mu, jak ja wygram, wysyłacie mu donate'a za 10 zł. A jak teraz on wygra, to wysyłacie mu donate'a za 14 zł. Dawajcie, widzowie.
Koreasek wysłał 14 zł.
Możesz wysłać
Czekaj, czekaj.
I cześć Jasper, powiedz,
PayPalem, kartą
Czekaj.
uśmiechnięta buźka.
kredytową, przelewem albo PayCardem.
Korasek, dzięki za 14 zł. Dziękuję. Chutrzy dla ciebie. Dziękuję, Korasek.
Wysłał?
No, Korasek 14 zł wysłał, Dawid.
Serio?
No se zobacz na live'a.
Czekaj, sprawdzam. Kurwa! Ty nieźle, nieźle, nieźle. Dzięki, Korasek, kurwa. Super. Ale sprawdź, czy on to wysłał, czy on to wysłał. Jeśli wysłał PayPalem, to nie przyjmuj tego, bo mogą ci cofnąć tę kwotę.
Mogą cofnąć?
Tak, to lepiej sobie odznacz tego PayPala. Oznacz sobie tego PayPala. Żebyś nie miał PayPala, tylko kart przelewem. Bo ci może mogą ci cofnąć pieniądze z PayPala. Radziłbym ci, żebyś PayPalem nie ustawiał donaty na PayPala.
Dobra.
Podkładaj, podkładaj.
O kurwa, przegrałem, Dawid, nie podłożyłem na czas.
Jasper wygrywa 2-0. I co, zabiłeś mnie z shotguna i co ci to dało? I to było.
No, chociaż troszkę się zemściłem. Dobra.
Do widzenia. A ja już wygrywam 3-0, więc za bardzo nie chcę ci mówić, kolego mój drogi, słodziutki. Ale Jasper, no tak, tylko powiedziałem tak przenośni.
Słodziutki.
Wiesz, to też przenośnia.
A, dobra. No wiem.
Podkładaj tą bombkę szybciej.
Na łeb ci zaraz ją podłożę, dobra?
No co? Kozacy przegrywasz 3-0. Kurwa, masz jeden punkt, cieszy się chłopak. Ale nie gramy na flesze, tylko na smoki.
Dobra.
Nie gramy na flesze, tylko na smoki, więc musi być uczciwie.
No. No.
Bez zabijania, bez zabijania. Spotykamy się.
Ty chcesz mojego skina?
Spotykamy się.
To ma WP?
Tak, ale poczekaj, ale chodź tutaj, chodź tutaj.
Tą za parę stówek zajebistą, chcesz?
No dawaj, to chodź tutaj.
O, jestem, Dawid, pa.
No rzucaj, rzucaj.
Dobra, masz. To cze... <laughs>
Trafisz. Kurwa. Kurwa. A, bo ty z autokampy, ty miałeś, aha nie.
No.
Ty miałeś z autokampy z bliska, tam to każdy głupi może. Z autokampy.
No tak.
Dobra, teraz już koniec zabawy. Zaplantuj teraz na B. Jestem na A i czekam. Zaplantowałeś na B? Kurwa, czy na A?
Może na A.
O ty sukin kocie, wiedziałem, że na A. Domyślałem się. Kurwa.
Kurwa, gdzie on to zaplantował do chuja? Kurwa, jebana mać, szlak tu zaplantował, sukin kot.
Ale się udało. <laughs>
Dobry jest.
Dobry jestem?
Dobry.
Dobra, a co tam wcinasz chyba?
Czekoladkę.
O, czekoladkę.
Wedel, nie wedel, tylko taką skrówką, wiesz, mleczną.
A, Milka.
Tak, truskawkowa. Sprawdzę bombsite B. Wiedziałem, że na bombsite B plantujesz. Kurwa.
O kurwa, udało ci, Dawid.
No udało się mi. No stary, jest lepiej niż spodziewałem. 5-3 wygrywam drugą rundę.
Oj, to teraz muszę chyba wygrać. Chyba teraz muszę zacząć wygrywać.
Musisz stary, bo inaczej nie...
Poczekaj, jeszcze raz. Jeszcze raz ile było? Jak ja wygram, to ile? A jak ty przegrasz, to ile?
Jak przegram, wysyłałem 10 zł donate, a jak wygrasz, wysyłają 13 zł donate.
No dobra, dobra.
Aha, na A to plantowałeś, zajebiście. No to muszę zapierdolać.
No tak, Dawid, to jest A, to jest A.
Kurwa mać, no to trzeba zapierdalać na A trzeba. Powiedziałem, że smoka nie można używać. Nie słyszałeś chyba mojego przekazania. Piąte przekazanie, nie używać smoków. Kurwa mać, nie zdążyłem.
O!
5-4, dobra. Dzięki za zabawę, kolego, ale do widzenia z tobą. Żegnamy się. Nie chcę mówić ci, kolego, nie chcę ci...
Dobra. A można autokampę kupić? Autokampę można?
Nie.
Bez autokamp?
Tylko ja mogę używać autokampy.
Dobra.
Gdzie pan tu jest? Tak szczerze powiedz.
Szczerze? Szczerze to chyba sobie, Dawidek. Chyba sobie zaplantuję na A, wiesz?
W chuja lecisz. No to czekam. Powiedziałem, że nie ma smoków, używania smoków.
O kurwa.
Głuchy jesteś?
Ty, naprawdę rzuciłem. No dobra, ale tam jest bomba, gdzie smoke.
Do widzenia.
Ajajaj. Chyba wygrasz, chyba wygrasz.
Ajajaj, rozwaliłem cię.
No schrzaniłem z tym smokiem.
Dobra. Mówiłem ci, nie używaj smoków, ja nie używam.
No, no, dobra, dobra.
List do polskich apostołów Counter-Strike'a. CSGO to gówno. Bogu jest będą dzięki.
To po co my w to gramy, jak to gówno jest?
Żartuję. <laughs> Wyzałkuję.
Żartujesz.
No.
Ktoś napisał na czacie, żebyś nie drwił z Boga.
Bogu jest będą dzięki Koreas.
Koreac?
No.
To on to napisał?
Ty masz tu, nie, Tubson. Bogu jest będą dzięki Tubson.
<laughs> Monka S.
Widziałem cię właśnie teraz. Skakałeś sobie tam. Jasper ci przeskoczy. O, ty chcesz mnie z noża zabić. A Jasper cię rozwalił i prowadzi 7-4.
O, ale się ładnie wyciął. Uuu, to muszę teraz comeback zrobić, mocny.
No. Plantuj szybciej, plantuj. Jasper nie ma czasu na pierdalanie się. Myślę, że podłożyłeś na A, ale się mogę mylić. Mogłeś podłożyć na B, ale nie jestem tego pewien, więc wolę spekulować.
Dawid, nie widziałeś bomby?
No nie widziałem bomby.
A, dobra.
Kolego, no siema, żeby dobrze grać ze mną, wódki napić się musisz. Broń ci tutaj rzucam, leży ona na podłodze. Ja słyszę twojego głos, kolego, na tym live'ie, to musisz czystego spirytusu chyba się napić. Musisz się napić czystego spirytusu z Jasperem.
O, ale żeś wygrał, Dawid.
Wygrałem 8-5, widzowie, teraz wysyłacie mu donata za 10 zł. Powtarzam, wygrałem tą rundę, więc teraz wysyłacie mu donata 10 zł. Jakby on wygrał, to moglibyście mu wysłać donata 14 zł, ale że ja wygrałem, to wysyłacie mojemu koledze donata 10 zł za to, że ja wygrałem.
O, Dawid, Dawid, czekaj, Dawid, dostałem.
Koflajna wysłał 10 złotych, puścisz Jungle Girl?
Serio?
Kofelina, dziękuję za 10 zł. Zapytał się, czy puszczę piosenkę. Puścić dla niego? Nie no, puścimy, puścimy za donajcika. Kofelina, dziękuję za 10 zł. Dziękuję, Kofelina.
Już mnie nudzą te melanże.